Witam na kanale Silla Tarot. Zanim przejdziemy do kolejnych czytań na marzec, chciałabym zapytać Tarota o parę rzeczy ważnych, ale nie związanych z polityką, bo do polityki to ja się nie mieszam, że tak powiem. Po prostu od polityki to są specjaliści i zupełnie na innych kanałach należy ich szukać. Natomiast tu ja bym chciała spytać o dwie takie rzeczy, życiowe w sumie. Jedna to taka, jak zachować młodość mimo upływu lat. To ja jestem z grupy 60+, także mnie też oczywiście to dotyczy, ale dotyczy to tak naprawdę wszystkich. Jak zachować młodość? No, nie chodzi mi o to, żeby wygładzić sobie zmarszczki na przykład, albo przemalować włosy z siwych na czarne, czy tam na jakieś jeszcze inne. Nie chodzi mi o takie coś, tylko o to, jak zachować tą wewnętrzną młodość, młodość serca, radość serca, i zaciekawienie życiem mimo wieku, no bo niektórzy to są zgnuśniali, <laughs> można powiedzieć, czyli takie życie w większym <laughs> entuzjazmie, w ekscytacji, o może tak, w ekscytacji. No jakby tutaj tarot radził, abyśmy jak najdłużej zachowali tą młodość, bo w zasadzie to niewiele nam w tym pomaga, ponieważ no, jesteśmy truci i z powietrza, i ze wszystkich stron, i żywność jest niestety niezdrowa, i woda jest niezdrowa. W ogóle kosmetyki, no wszystko. Niedawno kupiłam cień do powiek, ja rzadko kiedy w ogóle takie rzeczy używam, ale kupiłam i nie było tam w ogóle składu napisanego na tym cieniu. Ale gdzieś tam później w internecie sobie znalazłam skład i się okazało, że same trutki <laughs> z aluminium na czele, tam chyba fluor też był, no same dziwne rzeczy tam były. Z miejsca musiałam go wyrzucić po prostu. No i takie kosmetyki niestety są. Tak, większość chyba takich jest, bo gdzie się nie spojrzy, pełno fluoru, aluminium, parabeny, jakieś polisorbaty, jakieś dziwne rzeczy, nawet człowiek nie do końca wie, co to jest. No więc cóż, trzeba by się troszkę opamiętać i zacząć czytać chociaż skład produktów, nie tylko tych spożywczych, ale kosmetycznych również, wszelkich, wszelkich, wszelkich. Zacząć się interesować swoim zdrowiem, bo niestety zdrowie jest ważne. Cóż jeszcze?
Po prostu żyć pełnią życia, ja myślę. Tak od siebie powiem, bo ja zaraz tutaj do kart przejdę, tylko tak od siebie powiem, żeby żyć pełnią życia i po prostu szukam tu jakichś kart odpowiednich, ale nie wiem, czy ja tutaj mam odpowiednie. A zresztą nie będę już tam szukać, bo szkoda czasu. Dobrze, niech będą. Więc co tutaj karty nam by powiedziały? <clears throat> W jaki sposób to nie tylko zdrowie zachować, ale właśnie tą młodość w sercu, czyli takie zaciekawienie życia, taką radość, radość serca. Żeby być młodym duchem, o, duchem, bo ciałem to trochę trudniej będzie, ciałem będzie trochę trudniej. Cóż tu mamy? Ktoś może, tu tak, tu jest pokazany kłamca, czyli my mamy tu wskazówkę mieć. Wskazówką będzie to, aby żyć w prawdzie. I to jest tu zaskakujące, przyznaję, ponieważ my raczej się spodziewaliśmy tu czegoś innego, że będzie zachęta, nie wiem, do tańca albo do ćwiczeń fizycznych, chociaż one też są oczywiście bardzo ważne, bardzo, bardzo ważne i potrzebne, żeby zachować tą młodość, ale tu jako pierwsze pokazała się zachęta do tego, aby żyć w prawdzie, czyli zgodnie ze swoją wewnętrzną prawdą, zgodnie z prawdą serca, zgodnie z tym, co my czujemy wewnętrznie, bo jeżeli będziemy żyć w kłamstwie, no to to będzie widać i na naszej twarzy, <laughs> i na naszej twarzy, i w ogóle w naszym zachowaniu. Będzie w sposobie poruszania się może być widać. No, są specjaliści nawet od tego, którzy potrafią stwierdzić na podstawie zachowania, czy ktoś kłamie, czy mówi prawdę, tak? Mają taki <laughs> detektor w sobie, <laughs> wykrywacz kłamstw i potrafią to stwierdzić. Ale po oczach też można poznać. O, ja tu się patrzę i mówię prawdę, tak? Patrzeć prosto w oczy ludziom i wtedy łatwiej wychwycić, czy ktoś nas okłamuje, czy mówi prawdę. No tu jest tak akcent położony na to, żeby żyć w prawdzie, nie przyjmować kłamstwa. Niedomówienia też tutaj są pokazane, czyli jeżeli mieszkamy, żyjemy z kimś i są ciągłe jakieś niedomówienia, dobrze by było te niedomówienia jakoś wyjaśnić, domówić, czyli dopowiedzieć to, co nie zostało powiedziane, a powinno zostać powiedziane. No bo to wszystko nam zmienia nas. To nie tylko, że tutaj prawda powinna wyjść na jaw, ale to też ma wpływ na nas, jak my funkcjonujemy. Czyli to, czy żyjemy w prawdzie, ma wpływ na nas, nie tylko na nasz wygląd, ale także czy jesteśmy zadowoleni z życia. O, bo jeżeli ktoś na przykład wbrew sobie wykonuje jakąś pracę, która w ogóle mu nie pasuje, w ogóle mu nie leży, Pracę taką, no, zahaczającą nawet o jakieś oszustwa, machlojki, a są takie, są takie. No teraz, no zresztą nie będę przykładów podawać, bo się ktoś jeszcze obrazi. <laughs> Ale fakt jest faktem, że jest dużo naciągania, naciągactwa, manipulacji. I są takie rzeczy. Jeżeli ktoś taką pracę wykonuje, to on, jak on ma być młody i zadowolony i radosny, pełen życia, pełen energii? Jak on ma być? Jeżeli on żyje w kłamstwie, naciąga ludzi na przykład na jakieś dziwne interesy, niekorzystne dla tych osób, no to nie jest to możliwe, aby taka osoba była wiecznie młoda i wiecznie radosna. Co tam jeszcze by się pokazało? Równowaga ma być. Czyli, aby być młodym, zachować jak najdłużej tą młodość wewnętrzną, potrzebna jest równowaga, która prowadzi do harmonii też. I to będzie też widać w ruchach, w zachowaniu, czy są ruchy harmonijne, czy nieharmonijne. No ja nie będę tu się podawać za przykład, bo ja akurat czasami też nie jestem w harmonii, no przyznaję szczerze, ale do tego trzeba dążyć, bo to jest coś, do czego warto dążyć, ponieważ, tak jak mówiłam, równowaga prowadzi do harmonii, no a z kolei harmonia prowadzi do szczęścia, do spokoju takiego wewnętrznego, do zadowolenia. Bardzo, bardzo by to było pożądane. Czyli zamiast walczyć ze sobą, spróbować się dogadać. No tam jest pokazany taki mediator, nie wiem, czy go dobrze widać. Jest tam pokazany taki mediator. No czasami warto skorzystać z pomocy mediatora, który pomoże wam się dogadać z kimś, czy to z mężem, czy z żoną, czy z dzieckiem, czy z sąsiadem. Czasem się przydaje taki mediator, no jak nie ma mediatora, czyli jakiegoś tam kogoś pomocnego, czy adwokata, bo tu jest jakoś tak przedstawione, jakby to był adwokat. Jeżeli nie ma takiej osoby, no to chociaż samemu spróbować się dogadać. Następny. Tu znowu jest pokazana taka równowaga, ale też uspokojenie się, czyli trzeba się uspokoić, trzeba jakby zaufać sobie, zaufać przestrzeni, że to się ułoży, uleży wszystko, to co się dzieje i w danym momencie jest niezadowalające, no to dobrze by było po pierwsze zaakceptować, że to jest takie, jakie jest. Jak się zaakceptuje, to ten problem rozwiązuje się sam. I wtedy my też inaczej funkcjonujemy. Już nie jesteśmy tacy spięci, już nie jesteśmy zdenerwowani, tylko właśnie spokojnie sobie pracujemy albo spokojnie sobie coś robimy. Tu też chodzi o zmianę, bo to jest też karta zmiany, także, no ale to właśnie ta zmiana, żeby się uspokoić, czyli wyjść z nerwów i jakichś takich myśli blokujących, myśli wynikających z niekorzystnych programów umysłu.
A wejść w stan spokoju, czyli wyciszyć się i ze spokojem sobie albo pracować, albo odpoczywać, albo podróżować, albo jeszcze tam coś innego. Bo w niektórych taliach tutaj jest łódeczka, więc dlatego mówię o tym podróżowaniu, bo to już mi się tak kojarzy. Ale równie dobrze można pracować w spokoju. To nie musi być jakaś, to nie muszą być zaraz wakacje czy coś, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby dojść, doprowadzić siebie, swoją makówkę <laughs> do spokoju, czyli te myśli powinny być spokojne, powinny być przede wszystkim wspierające nas, wspierające, a nie bojkotujące nasze cele, czy nasze marzenia, czy cokolwiek, czy nas samych, bo często jest tak, że nasze myśli bojkotują nas samych, nasz interes własny. Bywa tak często właśnie, gdy opieramy się na szkodliwych programach umysłu, które nam zaimplementowano kiedyś, wcześniej, czy to w dzieciństwie, powiedziano nam, że czegoś nie potrafimy, nigdy nie będziemy tego umieć, bo nie mamy zdolności, czy coś tam. No takie głupoty czasami ludzie ludziom mówią. Jeżeli my w to uwierzymy i tak całe życie będziemy funkcjonować na tej zasadzie, że my do czegoś się nie nadajemy, bo coś tam, coś tam, no to my tego nie osiągniemy. Tu chodzi o to, żeby wyjść ze starych, no jeszcze raz pokażę. No chociaż tu nie wiem, czy to na tej karcie akurat wszystko tak widać, ale jest pokazany komputer, widzicie, o, wyjść ze starych programów, a postawić na nowe programy takie bardziej wspierające. Dobrze, to teraz co? No tu jest, już widzę, że tu jest coś podobnego, co mówiłam przed chwilą, czyli tu właśnie są pokazane te stare programy umysłu, które nas ograniczają, trzymają nas jakby w klatce, jakby w więzieniu. Jest to więzienie umysłu. Żeby z tego więzienia wyjść, no my musimy zmienić myśli, musimy zmienić te programy umysłu, które nas blokują, które nam przeszkadzają, które nas bojkotują, które nie, jakby nas zamykają, jakby powodują, że my nie wychodzimy z niczym do ludzi, bo my uważamy, że nie damy rady, że nam się nie uda, albo że możliwości nie ma. A to nie jest prawda, bo właściwie możliwości są zawsze, tylko trzeba je dostrzegać, a żeby je dostrzec, no to najpierw trzeba zmienić te myśli, bo z takim zamkniętym umysłem to nie da się dostrzec tych możliwości. Dobrze. Co tam dalej byśmy tutaj mogli chcieć? To jest karta, która w innych taliach przedstawia urzędniczkę, czyli to jakąś taką osobę zdecydowaną, działającą, doświadczoną. O, ale tu w tej talii akurat dziwnym trafem pokazana jest osoba, która Smęci. Coś tam wspomina, coś tam, tak ona tak patrzy, o jak to było kiedyś, że ja byłam młoda, to ja mogłam wszystko, a teraz to ja nic nie mogę. I to jest właśnie to. Nie można tak patrzeć, że jak byliśmy młodzi, to wszystko mogliśmy, bo wtedy mieliśmy mniejsze doświadczenie i tak naprawdę nie mogliśmy wszystkiego. Możliwości też mieliśmy mniejsze z bardzo wielu innych powodów, bo na przykład mieliśmy mniej pieniędzy albo jeszcze czegoś, mniej umiejętności też mieliśmy, jak byliśmy młodzi. Owszem, byliśmy zdrowsi, byliśmy ładniejsi, ale nie potrafiliśmy tylu fajnych rzeczy, które potrafimy teraz. Więc to trzeba docenić to, co mamy teraz i korzystać z tego, co mamy teraz. W tym takim wieku zaawansowanym. <laughs> Dobra. Co my tu mamy? W jakie energie mamy wejść? No to może od razu tak. Z jakich energii mamy wyjść i w jakie energie mamy wejść? To już w zasadzie mówiłam, ale tu się znowu drugi raz pokazało. Należy wyjść z takich energii, które nas blokują, czyli myśli blokujące, myśli oparte na tych szkodliwych programów. Ja już to mówiłam, ale to jest inna karta niż tam wcześniej ja mówiłam, niż tam wcześniej pokazywałam. Tam była pokazana klatka, zdaje się, tak? Klatka. O, tam była klatka umysłu. A tu jest w zasadzie to samo, tylko że tu nie pokazali klatki, tylko pokazali, że o Jezus, tak się tu męczę z tymi swoimi myślami. One was tu wykańczają, te myśli. Tak jest to pokazane. One was wykańczają. Zamiast was wspierać, to was wykańczają. One was tu doprowadzają do tego stanu, że nawet no nie jesteście w stanie nic tu już zmienić, bo wy się tak jakby kurczycie pod naporem tych myśli ograniczających, aż się tak kurczycie, aż o Jezus, oczy zasłaniacie. No nie, tak dłużej być nie może, <laughs> bo to trzeba zmienić. I w jakie energie trzeba wejść? W jakie energie trzeba wejść? W energię harmonii. Ja już też to mówiłam, że równowagi i harmonii, bo tam była karta sprawiedliwości, ale to już jest pokazane inaczej. To jest pokazane, że macie sobie podnieść wibrację. Czyli no, oczywiście równowaga i harmonia będą pomagały w tym podniesieniu wibracji. Natomiast tu jest pokazane, że można jeszcze wiele więcej. Radość jest wysoką wibracją, czyli cieszyć się z tego, co się ma. Obojętnie ile się ma. Niektórzy myślą, że jeżeli nie mają willi z basenem, to znaczy, że mają mało. Jeżeli nie mają samochodu jakiegoś tam luksusowego, to znaczy, że mają mało. A to nie jest tak, bo każdy ma z czego się cieszyć, każdy coś ma, każdy coś posiada. Nie tylko w sensie materialnym, także w każdym innym sensie. Może macie rodzinę szczęśliwą, może posiadacie jakieś umiejętności fajne. Także to nie jest tak, że jak ktoś nie ma wszystkiego, no to będzie się martwił, tak? Będzie się martwił.
I będzie tak wyglądał. A to nie wygląda dobrze. Więc tu chodzi o to, żeby cieszyć się z tego, co się ma i także z ludzi. Bo tu jest pokazane, tam było pokazane jako związek partnerski. I to właściwie coś podobnego mam. Coś podobnego, ale tu już nie jest pokazane jako związek partnerski, tylko jako coś nowego. Czyli mogą być narodziny dziecka na przykład. Czyli cieszymy się z dzieci. Albo z narodzin dziecka, albo z osiągnięć dzieci, z tego, że dziecko powiedziało po raz pierwszy mama lub tata, bo tu jest pokazane właśnie jako coś nowego, czyli żeby dostrzegać te nowinki, te nowości, takie drobiazgi czasami, które no, nie tylko dumą nas mogą napawać, ale właśnie radością, przede wszystkim zadowoleniem, ekscytacja też może być, pomysły też mogą tu być, czyli pomysły też są ważne do tego, abyśmy poczuli taki zew serca, zew duszy, żeby coś nowego zrobić, żeby coś nowego się działo, bo szansa na to zawsze właściwie jest. Szansa na to jest właściwie zawsze. Tylko jak my tutaj do tego podchodzimy, czy potrafimy dostrzec te drobne radości i te szanse, które wydawają się drobne z pozoru, no ale potem się okazuje, że one wcale nie były takie drobne i niewiele znaczące. Dobrze, co tam następnego? Co tam następnego? No nie smęcić. Tam już chyba raz mówiłam, żeby nie smęcić. Tu znowu jest taka karta, żeby nie smęcić. Jeżeli ktoś siedzi przed telewizorem, no oczywiście ja nie zabraniam <laughs> nikomu, sama sobie lubię coś tam pochrupać, ale to jest pokazane jako jedyna opcja tylko, że tylko tak spędzacie, znaczy wy może inaczej spędzacie, ale są osoby, które właśnie tak spędzają każdy wolny czas, że siedzą przed telewizorem, coś chrupią albo popijają piwko, czy tam jeszcze coś innego. No tu nawet butelka jest, no, na tym obrazku. Że sobie popijają albo tam sobie zajadają jakieś niezdrowe rzeczy z reguły. Ja też muszę się od tego odzwyczaić i to robię. Stopniowo, stopniowo. Ale no to nie jest dobre, to nie jest dobre, to nie służy młodości, nie służy radości, nie służy ekscytacji. Nawet jeżeli program w telewizji wydaje się interesujący, ale ten facet nie wygląda zadowolony właśnie, nie wygląda. Czyli no takie życie to żadne życie, no <laughs> właściwie. Tu nie widać rozwoju, nie widać radości też, nie widać zadowolenia ani niczego fajnego. Czy coś trzeba zmienić, coś tu trzeba zmienić, czyli wyjść z tego fotela raz po raz, ale chociaż raz po raz, no bo ja nie mówię, żeby w ogóle w fotelu nie siedzieć i nie chrupać tych chipsów czy tam czegoś, chociaż nie są zbyt zdrowe, no ale jak ktoś lubi, to i przecież ja mu nie zabronię.
<laughs> Ja też pewne rzeczy lubię i też sobie czasami sobie zabraniam, czasami nie. Różnie bywa. Ale w każdym razie chodzi o to, żeby nie przesadzić z takim podejściem do życia, żeby nie przesadzić, żeby po prostu wyjść gdzieś na łąkę, nie wiem, do lasu, na łąkę, do parku. No ja parki na przykład lubię, ale co jeszcze może być? No może na plażę, jak będzie już cieplej, bo na razie to jeszcze za zimno, ale jak będzie cieplej. Teraz co by tam jeszcze nam się pokazało? Ósemka kielichów. Co by nam tu podpowiadała na ten temat? Przede wszystkim to, że trzeba odejść od sytuacji, która nam nie służy, czyli od czegokolwiek, odejść, co nam nie służy. To może być jakaś relacja z inną osobą, może to być jakieś miejsce, które nam nie służy, może stare miejsce pracy, gdzie do tej pory pracowaliśmy, ale się nie realizowaliśmy, się nie spełnialiśmy w tym miejscu. Nie byliśmy może doceniani, a może tam jeszcze coś innego nam się nie podobało. Czyli odejść, trzeba mieć tą odwagę, żeby odejść. Postawić, o tu już widzę, postawić na coś nowego, czyli od starego, co nam nie służy, odejść, a postawić na coś nowego, co może przyczynić się do naszego rozwoju na przykład. O, tu jeszcze też coś podobnego. Jest coś nowego, co może przyczynić się nie tylko do naszego rozwoju, ale także do naszego zadowolenia, bo to jest coś, co nas właśnie ekscytuje, coś, co nas porywa, jest jakiś impuls do działania i każdy w którymś momencie taki impuls ma i chodzi o to, żeby się tego impulsu uchwycić, bo jeżeli się go nie uchwycimy, to tak jakby go nie było, więc tu warto korzystać z okazji. O siebie też trochę zadbać, no nie musi to być makijaż. Ja tam nie lubię jakiegoś wielkiego makijażu, nie używam pudru <laughs> na przykład, czy tam jakichś podkładów, fluidów, czegoś tam. Ale no, są osoby, które lubią i się czują wtedy atrakcyjnie, ale to atrakcyjność może wynikać zupełnie z czegoś innego wasza. Może wynikać na przykład z tego, że czujecie się pewni siebie, że czujecie się pewnie w swojej skórze, że czujecie się dobrze sami ze sobą. Chociaż fryzjer raz po raz no też się przydaje. Jakiś fryzjer, jakiś nowy ciuszek, coś takiego też się przydaje, ale tu przede wszystkim jest akcent położony na pewność siebie, na taką atrakcyjność wewnętrzną, czyli przyciąganie, które powoduje, że przyciągacie osoby z zewnątrz. Możecie przyciągać osoby płci przeciwnej, czy kogokolwiek, na przykład klientów w pracy, ale tu właśnie ta atrakcyjność jest pokazana, że to jest to, co nam jest potrzebne, że takie poczucie atrakcyjności, też my jesteśmy czasem postrzegani jako osoby atrakcyjne, mimo że nie czujemy się atrakcyjni. Też tak czasem jest. No więc tu na tą atrakcyjność warto zwrócić uwagę. Można się ładnie ubrać, czemu nie? Dlaczego nie? Jak ja jestem ubrana? <laughs> Dobra, to teraz następne.